Witam kochani w kolejnym styczniowym filmie. Pudełko drewniane na herbatę o wymiarach dwadzieścia cztery na siedemnaście centymetrów. Podzielone na sześć przegródek. Zapłacicie niecałe czternaście złotych. Okrągły stolik kawowy z falistymi brzegami. Wykonany z płyty M D F i żelaza. O średnicy czterdzieści i pół centymetrów na pięćdziesiąt cztery centymetry wysokości. Maksymalna nośność trzy kilogramy. Dostępny w kolorze beżowym i zielonym. Zapłacicie niecałe siedemdziesiąt złotych. Drewniany stolik o średnicy czterdzieści centymetrów, a wysokość ma czterdzieści pięć centymetrów. Dostępny w kilku kolorach do wyboru. Zapłacicie niecałe czterdzieści pięć złotych. Drewniana szafka nocna z szufladą o wymiarach czterdzieści na dwadzieścia dziewięć centymetrów, a wysokość pięćdziesiąt dwa centymetrów. Z płyty M D F z drewnem sosnowym. Zapłacicie niecałe sześćdziesiąt osiem złotych. Bambusowy regał. sto siedem centymetrów wysokości. Z czterema półkami. Maksymalne obciążenie dwadzieścia kilogramów po pięć kilogramów na półkę. Możecie jej używać także w łazience. Tutaj macie dokładne wymiary. Zapłacicie niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Półka ścienna z płyty M D F pięćdziesiąt siedem centymetrów długości. Dostępna w kolorze jasnego lub ciemnego drewna, więc każdy znajdzie dla siebie wariant, który idealnie pasuje do wnętrza. Na ulubione rośliny, książki lub dekoracje. Zapłacicie niecałe dwadzieścia siedem złotych. Półka ścienna z płyty M D F z niewidocznym mocowaniem, a jej wymiary to pięćdziesiąt siedem na dwadzieścia trzy i pół centymetra, a grubość ma cztery centymetry. Cena to niecałe trzydzieści złotych. Elastyczny podłokietnik z drewnianych listewek na oparcie kanapy lub fotela o wymiarach czterdzieści dwa na trzydzieści trzy centymetry. W trzech kolorach do wyboru, w kolorze czarnym, ciemnego i jasnego drewna. Lubicie mieć pod ręką napoje lub przekąski, to naprawdę jest świetnym rozwiązaniem. Zapłacicie niecałe czternaście złotych. Drewniana półka ścienna o długości pięćdziesięciu centymetrów, a głębokość ma piętnaście i pół centymetra. Zapłacicie niecałe dwadzieścia pięć złotych. Mini forma do pieczenia z nieprzywierającą marmurową powłoką. Do temperatury do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. W kształcie serca lub okrągła. Zapłacicie niecałe osiem złotych.
Metalowa podstawka pod gorące naczynia o wymiarach osiemnaście na osiemnaście centymetrów. Zapłacicie niecałe siedem złotych. Owalny bambusowy półmisek z podwyższonymi bokami o wymiarach trzydzieści dwa i pół centymetra na dwadzieścia pięć centymetrów. Może służyć na przekąski lub do dekoracji. Zapłacicie niecałe dwanaście złotych. Taca ze stali nierdzewnej, w kolorze srebrnym lub złotym, o średnicy trzydziestu pięciu centymetrów. Możecie ją myć w zmywarce. Zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Obok mamy prostokątny półmisek do serwowania przekąsek, również ze stali nierdzewnej o wymiarach dwadzieścia pięć na dwadzieścia centymetrów. Cena to niecałe trzynaście złotych. Jeśli ktoś poszukuje frytkownicy beztłuszczowej Air Fryer, to nadal są w sprzedaży. Oczywiście nie tylko frytki można w niej piec, również mięso, pancake'i. To taki mały piekarnik, który błyskawicznie się rozgrzewa, ma pięć litrów pojemności. Zapłacicie niecałe dwieście złotych. Pokrowiec na kierownicę. O średnicy od trzydziestu siedmiu do trzydziestu dziewięciu centymetrów, różne warianty do wyboru. Z milutkim futerkiem i wiele innych, pasuje do większości kierownic. Zapłacicie siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Wielofunkcyjne maty z wodoodpornej gumy piankowej. sześć sztuk w opakowaniu. Wymiary czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Idealne do garażu, podczas treningu, w ogrodzie lub pod pralką. Miękkie maty można łatwo połączyć razem, tworząc odpowiednie podłoże do różnych celów. Zapłacicie niecałe trzydzieści pięć złotych. Metalowe uchwyty do półek w kolorze czarnym lub białym, cztery sztuki w opakowaniu. Zapłacicie niecałe dziewiętnaście złotych. Wodoodporna mata do bagażnika z antypoślizgową powierzchnią o wymiarach sto dwadzieścia na osiemdziesiąt centymetrów. Możecie ją przycinać na wymiar, również łatwa w czyszczeniu. Zapłacicie niecałe dwadzieścia złotych. Już pokazały się nowości wiosenne. Granulat, nawóz do trawnika, trzy kilogramy w opakowaniu. Do ekologicznej uprawy ogrodu. Wystarcza na siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. A to suszony nawóz do bukszpanów i iglaków. osiemset gramów w opakowaniu. Zapłacicie zaledwie pięć złotych. Konewka ze zraszaczem dziesięć litrów pojemności. Występuje w kilku kolorach do wyboru. Zapłacicie piętnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy.
Następna nowość: drewniane płytki tarasowe. Cztery sztuki w opakowaniu o wymiarach trzydzieści jeden na trzydzieści jeden centymetrów. Płytki można łatwo łączyć ze sobą. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Okrągłe podkładki z wzorem kwiatowym. O średnicy trzydziestu trzech centymetrów, różne warianty do wyboru. Zapłacicie niecałe dziewięć złotych. Ceramiczne talerze dekoracyjne z motywem kwiatowym. O średnicy trzydziestu centymetrów, różne warianty do wyboru. Producent podpowiada, żeby zawiesić je na ścianie jako dekoracja lub użyć jako miska na owoce. Zapłacicie niecałe dwadzieścia trzy złote. Świeca zapachowa w szklanym pojemniku w kształcie kwiatu. Różne zapachy do wyboru. Zapłacicie niecałe osiem złotych. Następna świeca w szklanym słoiku z pięknym wzorem kwiatowym. Wiele zapachów do wyboru. Zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Patyczki zapachowe. sto pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Do wyboru różne zapachy i unikalne wzory kwiatowe. Zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Doniczka z terakoty. O średnicy siedem centymetrów, sześć sztuk w opakowaniu. Do stosowania wewnątrz i na zewnątrz. Zapłacicie niecałe osiem złotych. Te są o średnicy dziesięć centymetrów, w opakowaniu jest pięć sztuk, również zapłacicie niecałe osiem złotych. Kolejne mamy o średnicy dwunastu centymetrów, w opakowaniu jest tylko cztery sztuki. Również niecałe osiem złotych. Koc flanelowy z wzorem kwiatowym. Ciepły i miękki w dotyku o wymiarach sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów, macie różne warianty kolorystyczne do wyboru. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Ścianka na narzędzia powlekana proszkowo na czarno, czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Maksymalna nośność dziesięć kilogramów. W komplecie z materiałami montażowymi sześć śrub i sześć kołków. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Lusterko z uchwytem o wyglądzie skóry o średnicy pięćdziesiąt jeden centymetrów. Występuje w kolorze czarnym i w kolorze jasnego drewna. Wiesza się go na pasku. Zapłacicie niecałe czterdzieści pięć złotych. Kochani, na naszej grupie na Facebooku taka polecajka od Mileny Małkińskiej. Poleca nam panele z Action. Link do tej grupy znajdziecie w opisie pod filmem lub w pierwszym komentarzu. Mop z wymienną szenilową ścierką do podłogi do czyszczenia gładkich podłóg na sucho lub mokro, drążek około sto pięćdziesiąt sześć centymetrów długości. Zapłacicie niecałe trzydzieści osiem złotych. Poduszka podgrzewana. Kilka kolorów do wyboru, wypełnienie z siemienia lnianego. Może pomóc rozluźnić napięte mięśnie pleców czy szyi. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych.
Żel aloesowy trzysta mililitrów pojemności, z efektem chłodzącym do dłoni, twarzy i ciała. Zapłacicie siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Nawilżający krem do całego ciała z wyciągiem z aloesu. dwieście mililitrów pojemności. Zapłacicie osiem złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. A tutaj mamy emulsję do ciała. czterysta mililitrów pojemności. Nadaje się do suchej skóry. Wzbogacony oliwą z oliwek. Zapłacicie piętnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Elektryczny grzebień na wszy. Skutecznie usuwa wszy i gnidy poprzez impulsy elektryczne. Również nadaje się dla zwierząt. Zapłacicie niecałe dwadzieścia złotych. Świecąca obroża z możliwością wielokrotnego ładowania przez kabel U S B. Różne kolory do wyboru. Możecie przycinać do odpowiedniego rozmiaru. Odporna na deszcz. Wasz piesek będzie widoczny z daleka. Zapłacicie niecałe czternaście złotych. Inteligentna waga z wyświetlaczem. Sprawdza wagę, zawartość tłuszczu, mięśni, kości i wiele więcej. Łączy się z telefonami Android przez Bluetooth. Zapłacicie niecałe trzydzieści siedem złotych. Mata do jogi. pięćdziesiąt osiem centymetrów szerokości i sto siedemdziesiąt trzy centymetry długości. Z warstwą antypoślizgową i tłoczeniem dla dobrej przyczepności. Z paskiem do noszenia. Zapłacicie niecałe czterdzieści złotych. Do zobaczenia w kolejnym filmie.